Everybody, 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 everybody. Witajcie, poddani. Stała się rzecz niesłychana, Sabirżan Muminow nie dość, że polubił mi zdjęcie, to jeszcze mi odpowiedział. Jeżeli chcecie poznać całą historię, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A dzisiaj mamy sobotę i kolejny odcinek z kariery zawodnika. Tak jak wspominałem, odcinki co sobotę w terminarzu. Dzisiaj zaczynamy oby sezon, no tak, bo już tutaj patrzyłem w powołania, zobaczcie. Aktualnie mamy jeszcze 9 lipca, więc będziemy musieli przesymulować, ale już dostaliśmy powołanie na Wisłę, na konkursy w Wiśle. Tak wygląda, tak jak pokazywałem, tak wyglądają kadry. To jest kadra juniorów, kadra B i kadra A. Jestem w kadrze A, udało się, 3 sezony na to czekałem i w czwartym udało się. Także obóz przygotowawczy już z kadrą A robiliśmy drużynowo. No niestety w konkursie drużynowym nie wystąpimy, ale mam plan, żebyśmy rozegrali sobie do Sapporo, z Sapporo włącznie dzisiaj. Widzicie, że w Sapporo też drużynowe konkursy, też będą tutaj kwalifikacje, więc też coś innego zaczyna się, coś innego w końcu zaczyna się drgnąć i w ogóle, dobrze powiedziałem, źle to powiedziałem. Po prostu coś innego się pojawia, kwalifikacje nigdy nie było, w Fiskapie nie ma kwalifikacji, w Pucharze Kontynentalnym nie ma kwalifikacji, ale już w Pucharze Świata są kwalifikacje. Kolejną nowością, kolejną rzeczą pokazywałem wam w poprzednim odcinku trenera. Wybraliśmy sobie Aleksandra Austerlitza, ale właśnie, zobaczcie, widzicie Wisła HS134. Postanowiłem, że właśnie taka zmiana zajdzie, że przed każdym konkursem będziemy mieli do wyboru 3 treningi właśnie na danej skoczni, na której będzie rozgrywany konkurs. Tu akurat mamy na Wiśle. Tutaj właśnie też nie wiedziałem, co w tym miejscu obok trenera umieścić. Tutaj umieściłem te treningi, żeby sobie wybrać trening, ale ja oczywiście mogę sobie umieścić na przykład na dole, jak było to w poprzednich sezonach, więc może macie jakieś propozycje, co tutaj umieścić, więc piszcie te propozycje w komentarzach. Jak będzie jakaś fajna w porządku, to ją zastosuję. No i więcej chyba tutaj nie mogę wam pokazać. Mamy dość pieniędzy, ale nie dość pieniędzy na kupno nowego mieszkanka. Ja bym chętnie sobie, zobaczcie, przecież ja w przyszłości, ja tu sobie chcę kupić apartament Richard Majestic, ale na razie nie stać mnie nawet na małe mieszkanie, więc no dosyć to jest przykre i smutne, ale my uzbieramy, mam nadzieję, że po tych konkursach w Wiśle już właściwie po jednym, bo tylko w jednym będziemy startować, bo do drużynówki nie udało nam się zakwalifikować, ale się nie dziwię, oczywiście drużynówkę będziemy mogli sobie zobaczyć. W poprzednich sezonach nie oglądaliśmy skoków drużynowych, po prostu nie było nas w kadrze, a nie było nas na tych konkursach, ale już w tym sezonie, jeżeli będziemy na konkursach w danym miejscu i będzie drużynowy, a my nie będziemy w drużynowym konkursie, to będziemy mogli go zobaczyć. Więc dzisiaj sobie zobaczymy, a teraz przejdźmy sobie jeszcze do wyzwania widzów.
Nie wiem, czy jest 500 tysięcy wyświetleń pod serią, będę musiał to policzyć. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz mnie na Instagramie, no to bardzo to ważne, zaobserwuj, a dostaniemy tutaj do zawodnika plus 3 siły odbicia, plus 3 kondycja i plus 3 motywacja, więc jeżeli masz konto na Instagramie, nie obserwujesz, a chcesz, żeby mój zawodnik się dalej rozwijał, to zaobserwuj, link w opisie. No i tak jak wspominałem, 50 tysięcy subskrypcji na YouTubie. Generalnie, teoretycznie było te 50 tysięcy subskrypcji na YouTubie, ale stwierdziłem, że nie będę tego zaliczać, bo na moim kanale nie ma 50 tysięcy subskrypcji na YouTubie, więc dosyć przykre. No i możecie subskrybować drugi kanał, również link w opisie i wbijać na fanpage na Facebooku, również link w opisie. Postanowiłem, że te social media bardziej rozwinę, więc ciekawe posty się będą pojawiać niedługo, więc wbijcie i zaobserwujcie, zalajkujcie, będzie fajnie. Przejdźmy może do tej treści, która was najbardziej ciekawi. Przesymulujmy sobie, przesymulujmy i teraz sobie możemy wykonać trening. W sensie chyba i tak mogliśmy, ale wolę... Dobra, w sumie nie pomyślałem, bo teraz... A nie, bo mamy... A tak, bo jest przecież jeszcze tydzień, dobra, to sobie wykonajmy teraz sobie trening. Tylko właśnie, mamy na 2, 2, 3. 110, które nam, co nam technika lądowania tutaj mamy najmniej, byśmy technikę lądowania sobie podciągnęli do góry. Tutaj za 3 gwiazdki nam najwięcej daje i mamy technikę lądowania, więc wykonajmy sobie trening numer 3. No dobra, zaczynamy trening. Z belka 6 mamy skoczyć 110 metrów, wiatr 1,5 metra na sekundę, wiatr tak, 1,5 metra na sekundę w plecy. Czy było 110 metrów? Oto jest pytanie 108. Na szczęście mamy drugą próbę, więc spokojnie. Spokojnie, no za tą drugą próbą niestety się kryje to, że dostaniemy ciutkę mniej tych umiejętności, ale może teraz będzie 110, chyba tak, oby było. Naprawdę nie udało mi się zrobić tego treningu, przecież to jest niepoważne. Ja tutaj czuję się oszukany, przejdźmy dalej, bo czeka na nas co? Czekają na nas konkursy w Wiśle, <laughs> haha. Jubileuszowy, pierwszy konkurs czwartego sezonu. Zaczynamy letnie Grand Prix. Jakub Wojtala, o jakie świetne warunki, no to ja rozumiem i to ja szanuję, więc Jakub Wojtala, 34 numer startowy, to są kwalifikacje, przypominam. Więc tutaj się wszystko może zdarzyć, jest całkiem przyzwoity skok, 14 miejsce, powinny tak, mamy kwalifikacje na spokojnie, spokojnie 33 miejsce są kwalifikacje. Kto wygrał? Timi Zajc wygrał, Polak Dawid Kubacki na 8 miejscu, Klemens Murańka na miejscu 13, zobaczcie, że nawet tutaj zawodnik z Ukrainy na miejscu 19, gdzie jest Sabirżan Muminow? Kurde, nie awansował, ja pierniczę. Sabirżan, co ty zrobiłeś? Okej, do konkursu się dostaliśmy, 25 numer startowy, czyli jesteśmy w połowie stawki, jeżeli chodzi o właśnie ten, więc czy będzie awans do drugiej serii, aby prowadzić 134 metry? 134 metry muszę skoczyć, aby prowadzić. Oj, za wcześnie, za wcześnie, ewidentnie za wcześnie wybiłem. W okolicach 130, w okolicach 130, 10 miejsce, czy będą kwalifikacje drugiej serii? Tak! Jestem na 19 miejscu, Boże, jak to się świetnie, pięknie zaczyna, no to jest coś nieprawdopodobnego. Dwóch Polaków w dziesiątce, Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny, tutaj jeszcze Dawid Kubacki na 11, ja na 19, Paweł Wąsek na 22, Klemens Murańka na 20.
Siódmym. Czy jakiś Polak nie zdołał się awansować? Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Wszyscy Polacy w 30. No żyć nie umierać, naprawdę. I ja na 19 miejscu 128, 128, a nie, skoczyłem 125 metrów w pierwszej serii, nie 130, więc teraz lepsze wybicie. Oj, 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 Jezu, jakie problemy. Ojejciu, ojejciu, jakie problemy miałem. Ojejciu, co ja zrobiłem w tym momencie? Na ostatnim miejscu, 30. Boże święty. Ale Jakub Wolny na drugim miejscu, no to taka nagroda pocieszenia dla mnie, że Polak stanął na podium, Niemiec wygrał, jeszcze Dawid Kubacki na 9. miejscu, no ten drugi skok, no nie, no to, co, ja nie wiem, no nie wiem, no co ja mam powiedzieć wam, no po prostu tak dziwnie się ułożyło, że musiałem korygować myszką w locie i... No i przepadł nasz zawodnik. No próbowałem jakoś to ratować, ale <laughs> wyszło chyba jeszcze gorzej. Ale jeden punkcik mamy. Jesteśmy na 30. miejscu w klasyfikacji generalnej. <laughs> Hehehe. A teraz, tak jak wspominałem, puchar drużynowy to jest seria próbna, więc sobie szybko pominiemy. Zobaczymy, na którym miejscu Polska. Polska na miejscu czwartym, nie jest tragicznie, chociaż mogło być lepiej. Nie powiedziałem wam jednej ważnej kwestii. Jeżeli chodzi o te kadry na Puchar Świata, na konkursy w Pucharze Świata, one są niezmienne, wiadomo dlaczego, wiadomo jak, ale jeżeli chodzi o konkursy drużynowe, to są to konkursy, tak jakby jeżeli chodzi o kadry, są to konkursy dynamiczne, czyli w każdym konkursie w drużynowym Polska będzie mogła mieć, tak samo jak inne kraje, wszystkie kraje tutaj będą mogły mieć innych zawodników. Nie będą ci sami, więc na przykład w kolejnym konkursie, jak mi super będzie dobra forma szła, w Sapporo będę mógł wystąpić w konkursie drużynowym. To nie jest ustalona kadra na cały sezon. Myślę, że to jest dobre, dobre wyjście z całej sytuacji i dobra zmiana. Dobra, mniej gadania, więcej robienia, tak? Polska na miejscu szóstym. No, Aleksander Zniszczoł słaby skok, nie oszukujmy się, że słaby skok. Potem Polska na miejscu piątym, no Klemens Murańka już dalej, ale to nie jest też to samo. Polska na miejscu czwartym, Jakub Wolny już całkiem, całkiem przyzwoite i Polska na miejscu piątym, oj, oj, oj. No, przyzwoite te skoki, jednakże Szwajcaria na miejscu pierwszym? What the fuck? Co tu się wydarzyło w tym momencie? Proszę mi powiedzieć. Słowenia nie awansowała, what the fuck? Sabirżan Muminow 116,5 metra, 35 indywidualnie, no tragicznie nie jest, dobra. Polska awansowała, zobaczymy, które miejsce od razu lepiej, Aleksander Zniszczoł miejsce tutaj drugie jak na razie indywidualnie, 131 metrów, najdłuższy skok w drugiej serii jak na razie. Potem Polska utrzymuje. Klemens Murańka podobny skok jak w pierwszej serii. Potem Polska też utrzymuje to drugie miejsce. Ile tracimy? 12 punktów. Ostatni skok. Kto wygra? Norwegia czy Polska? Bo raczej Szwajcaria to już nie. Norwegia czy Polska? Czy Dawid Kubacki zdoła obronić? No nie, znaczy w sensie obronić obronił, ale nie odrobił straty do Norwegii. Polska na drugim miejscu. Fantastyczne skoki Polaków w drugiej serii. Jakby tak było w pierwszej serii i w drugiej tak samo, no to Polska by wygrała 12 punktów prawie przewagi Norwegii.
Również Norwegia bardzo dobre skoki, chociaż zaczęła ten konkurs bardzo tak, no słabo, fatalnie, fatalnie. Daniel Adretande zaledwie 1,5 metra za punkt konstrukcyjny. Dobra, nie ma co przeciągać, przejdźmy do menu głównego. I co nas teraz czeka? Val di Fiemme, HS-134, Puchar Kontynentalny i FIS Cup nie startują, ale w Val di Fiemme jest tylko jeden konkurs, więc zróbmy sobie trening. W sensie i tak byśmy zrobili trening. Na Wiśle się niestety nam nie udało. No cóż, straciliśmy 3,5 tysiąca złotych, to jest dosyć przykre. A ile zarobiliśmy? Ile zarobiliśmy za... O, widzicie, 1000 złotych za puchar... No, 1000 złotych za 30 miejsce, to ja rozumiem. Także trening na Val di Fiemme, mam nadzieję, że mi się uda już to zrobić. Czego my potrzebujemy? Techniki lądowania. Tutaj plus 4 za sprzęt się pojawiło po pierwszym konkursie. Nie wiem, dlaczego on się nie pojawiał wcześniej, ale dopiero teraz. Ale dobra, na szczęście jest dobrze. Tutaj zera to jest jako forma. Tutaj jak będzie dobra forma, to będzie dodatnie, jak będzie słaba forma, to będzie też ujemne, więc tutaj też umiejętności zależą nam od tego, jak się po prostu prezentuje na konkursach. Który trening? Technika lądowania, technika lądowania. Tu mamy +1 technika lądowania. Ja chętnie sobie ten pierwszy trening wezmę. Okej, mamy skoczyć 120 metrów, czyli najprawdopodobniej puchar, Boże, punkt konstrukcyjny. Zobaczmy, czy to się uda nam zrobić tutaj. Blisko, ale nie było 120 metrów chyba. Ajajajajaj. Nie, jak mi się nie uda czwartej próby zrobić w tym odcinku, to dosyć będzie przykre, więc trzymajcie mocno kciuki. Oj, wyższe wybicie jest, o wiele lepsze będzie. O tak, jejciu, jak daleko poleciał, no to ja rozumiem. Bardzo ładnie trening zaliczony. Szybciutko przechodzimy dalej i kolejny konkurs przed nami. Oczywiście na początek kwalifikacje. Fajne są te kwalifikacje, lubię je, tak, lubię. I w ogóle jest więcej skoków wtedy odcinku i jest fajnie i lepiej, więc, znaczy w sensie gorzej będzie, jak się nie zakwalifikuje. Oj, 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 problemy, znowu problemy po wyjściu z progu, ale jak ładnie poleciał! Ustabilizował sylwetkę, poprawił. No i 18 miejsce są na szczęście kwalifikacje, ale jakieś problemy po wyjściu z progu i to wygląda źle. Czy Sabirżan Muminow się dostał? Czy Sabirżan Muminow się dostał? Cholera jasna, gdzie on jest? Sabirżan Muminow na 16 miejscu, o to chodzi, brawo. Wszyscy Polacy się dostali, no fantastycznie, oby tak dalej. Znowu 25 numer startowy, ależ się ułożyło. Jest nocny konkurs, ciemno na skoczni we Włoszech. Kibice szaleją, Polacy, tak jest. Dobre wybicie, atomowe wybicie i ładny skok, bardzo ładnie. Ósme miejsce, ósme miejsce i to jest, będzie znowu? Będzie znowu kwalifikacja do drugiej serii, no fantastycznie zaczynamy. Oj, Klemens Murańka się niestety wywrócił i się nie dostał. Dawid Kubacki się nie dostał, ależ niefart, ależ niefart tutaj. Najlepszy z Polaków to Paweł Wąsek na miejscu 15, ja na 22. Obym polepszył, a nie pogorszył. Obym nie zepsuł skoku tak jak zepsułem w poprzednim W poprzednich zawodach na konkursie w Wiśle. Zobaczmy, jak będzie teraz. No, podobny skok, 127, 127, <laughs> zgadłem. No i które to będzie miejsce? Polepszyłem, 17 miejsce. Już szybko muszę sprawdzić, które miejsce zajmuję w klasyfikacji generalnej, ale jestem ciekawy, ile za to dostanę pieniędzy. Za 17 miejsce w Pucharze Świata otrzymałem 8000 zł. Oby tak dalej. Kolejnym krokiem w naszym terminarzu będzie Engelberg HS 137, Puchar Kontynentalny i FIS Cup dalej nie startują. Zobaczmy, jakie treningi na nas czekają. To może, co wy na to? 3, 2, 2. Technika lądowania dalej jest najsłabsza, ale czy będę chciał brnąć? Tutaj na trzy gwiazdki są najlepsze, więc ja chętnie wezmę. Na trzy gwiazdki są najtrudniejsze, ale są najlepsze, więc no tak się zastanawiam. No wezmę na trzy gwiazdki i zobaczymy. Musimy skoczyć 130 metrów, czyli całkiem, całkiem to jest duża odległość, więc uwaga, jak to będzie. Wysokie wyjście z progu, ale Engelberg tak się często i chyba było. Ta czerwona linia, ta żółta linia, o Boże, żółta, biała linia właśnie przedstawiała odległość 130 metrów i udało nam się za nią skoczyć i mamy 130 metrów równo. Przechodzimy do konkursu. Mamy Polaka w czołowej dziesiątce, Jakub Wolny ma już zapewnioną kwalifikację, więc no Polak na pewno jeden wystąpi w konkursie, ale Aleksander Zniszczoł, Paweł Wąsek i pewnie tam inni również się zakwalifikują. A teraz Jakub Wojtala. A fatalne warunki w ogóle, fatalne warunki. I w takich warunkach ciężko, ciężko, jejciu, ojejciu, ojejciu, ale jest kwalifikacja, no fatalny skok, fatalna odległość, kwalifikacja jest. No i Sabirżan Muminow również ma kwalifikację, <laughs> oby tak dalej. Dobrze, Jakub Wojtala, drugi skok, no jejciu, no nie, takie warunki, w takich warunkach to się nie da skakać, no tak się nie da, to jest ewidentnie to jest jakieś nieporozumienie, ewidentnie, ale będzie lepiej, oj tak, o wiele lepiej i czwarte miejsce zajmuje, będzie wysokie miejsce, po pierwszej serii jestem w dziesiątce, matko bosko, do czego to doszło, że ja zajmuję w dziesiątce miejsce w Pucharze Świata. Myślę, że też warunki tutaj są zmienne, dlatego też inni zawodnicy sobie nie radzą, albo po prostu sobie nie radzą w tak ciężkich warunkach. A Jakub Wojtala 129 metrów w pierwszej serii, a teraz jak będzie? Oj, słabsze wybicie, jest niżej i czy będzie punkt konstrukcyjny? Oj, jejciu, fatalnie, fatalnie, 16 miejsce, znowu psuje skok. Jest okej, jest 24 miejsce. Wow, jak Wolny wygrał, więc super, super wyszło, że Polak wygrał. Ja zepsułem niestety skok i tak wyszło, że 24 miejsce, ale jestem ciekawy też, ile za to pieniędzy dostanę. Za 24 miejsce dostałem 4000 zł. Bardzo ładnie, bo za trening się zwróciło i plus 500 dla mnie do kieszeni. Kolejne powołania, no jesteśmy jak zwykle w kadrze A, Gapa, HS 140, 1108, 1108, czyli Czyli tu będziemy mieli przerwę, 2 tygodnie tak jakby do Sapporo. Tutaj w Sapporo drużynówkę mamy i indywidualny, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, słuchajcie, nie ma co przeciągać dalej. Zróbmy trening Gapa SHS 140. No chyba nie wezmę tych pojedynczych gwiazdek, bo to nie ma sensu. Wezmę no najcięższy trening, ale on mi najwięcej daje, kurde. Aż 7 belek niżej, 1,5 metra na sekundę wiatru pod narty. Bardzo dobre warunki, musimy skoczyć. 127 metrów, tak, 127 metrów musimy skoczyć. Czy mi się to uda? Dobry skok, całkiem przyzwoity skok i 127,5, fantastycznie. I jedziemy z kolejnym konkursem. Tym razem jesteśmy w Niemczech, czyli niedaleko od Polski, na pewno bliżej niż Włochy. Znowu ciemno i nocny konkurs. Ja wolę chyba w dzień skakać. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie jak jest ciemno, czy w dzień, ale jak wysoko wybił się mój skoczek, jak on ma dobrą formę. Słuchajcie, to jest coś nieprawdopodobnego. To jest tak fantastyczny skok, że zająłem 12 miejsce w kwalifikacjach i byłem najlepszym z Polaków, ex aequo z Jakubem Wolnym, ale byłem najlepszym z Polaków z Jakubem Wolnym, to jest niesamowite, naprawdę. Jeszcze nawet Sabirżan Muminow się dostał, to jest naprawdę niesamowite. Kolejny, kolejny, znowu 25 numer startowy, co jest z nim? Co jest z nim nie tak? Wiatr osłabł trochę. Zobaczymy, jak będzie teraz. Leci, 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 jest to słabszy, o wiele słabszy, no kurde. 16, no i nie wiem, czy w sumie będzie. Oj, to może nie być właśnie, o ja pierniczę, najlepszy z Polaków w kwalifikacjach nie dostaje się, nie kwalifikuje się do drugiej serii. No to jest coś, nie wiem, to jest coś zepsute. Jakub Wolny, zobaczcie, byłem ex aequo z Jakubem Wolnym, on jest na pierwszym miejscu po pierwszej serii, ja na 37, no dosyć takie przykre, więc zobaczmy, jak sobie tutaj Jakub Wolny poradzi. No, nie wygrał konkursu, jest na podium, co cieszy. W ogóle dwóch Kazachów w 30, to też cieszy. No i klasyfikacja generalna, 35 miejsce, spadam, ale nie jestem najgorszy z Polaków, bo gorszy jest Paweł Wąsek, gorszy jest Aleksander Zniszczoł, gorszy jest chyba już nikt z Polaków, ale Jakub Wolny na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej goni Norwega Daniela Andre Tande. W ogóle Norwedzy świetnie skaczą, 3 w czwórce, wow. Szkoda tego konkursu, co nas teraz czeka? Teraz nas czeka przerwa od Pucharu Świata, Puchar Kontynentalny i FIS Cup jadą do Val di Fiemme, obie kadry jadą do Val di Fiemme, ale będą skakać na innych skoczniach, czyli pewnie jak przesymuluję, bo teraz tak, mamy przerwę w Pucharze Świata. No tak, czyli pewnie jak przesymuluję, to będą już powołania na kolejne tygodnie. Zobaczmy. Tak, mamy powołanie do Sapporo HS 134, również konkurs drużynowy. No niestety w nim nie wystąpimy. Szkoda, szkoda, że nie wystąpimy. Zróbmy trening, nowe treningi.
Wow, patrzcie na ten drugi trening, 134 metry, no ja zgrzeszę, jeżeli wam tego treningu nie pokażę. To jest rozmiar skoczni, więc ja jestem sam ciekawy, zobaczmy. Bardzo nietypowy trening, ponieważ zazwyczaj belki idą w dół, a tutaj poszły o 3 aż do góry. Chyba tak daleko nie musiałem nigdy skoczyć na treningu, więc zobaczmy, czy będzie rozmiar skoczni. Jak poleciał daleko, o matko boska. Wcale to nie był taki trudny trening, ale tu chyba chodzi o trudność, nie wiem, może wylądowania, może tej odległości, może czym dalej to tym ciężej, nie wiem, ale udało się. Wow, to było fajny taki lot, super. Za chwilę ostatnie konkursy, właściwie ostatni konkurs, jeden dla mnie, bo w drużynówce nie będę skakać, oczywiście drużynówkę zobaczymy, więc przenosimy się do Sapporo. Na początek indywidualny prowadzi Daniil Sadriew, chyba tak to się czyta, z Rosji. Jakub Wojtala, znowu ciemno, dlaczego jest ciągle ciemno, wytłumaczcie mi. No kurde, ale 38, a teraz 38, zobaczymy jak będzie w konkursie. Oj, problemy, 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 ale daleko, są dobre warunki, Sapporo jest też stworzone, wiadomo jak to Sapporo w DSJ wygląda, że daleko można polatać. No i w kwalifikacjach 28 miejsce jest ok, myślę, że taki dobry skok był. 23 numer startowy, czyli spadłem, bo czym wyżej, tym lepiej, pamiętajcie, czym wyżej, tym lepiej. No ale mam nadzieję, że po tym konkursie będzie lepiej i zobaczmy, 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 nisko, nisko nad zeskokiem, bardzo nisko leciałem, 7. miejsce. No kwalifikacja do drugiej serii powinna być, no ledwo co, ledwo co, 27 przed Dawidem Kubackim. Czy jakiś Polak się nie zakwalifikował? No niestety Paweł Wąsek, coś chyba gorsza forma Pawła Wąska. Najlepszy Jakub Wolny, no już tak się to już się zaczyna taki zwyczaj robić, że Jakub Wolny jest najlepszy. No i 136, 139,5 metra muszę skoczyć, aby Dawida Kubackiego wyprzedzić. Wow, wow, wow! Ależ pofrunął Dawid Kubacki, 5 metrów za rozmiar skoczni pofrunął. Ale ja raczej tyle nie uzyskam. No nie uzyskałem, jeszcze blisko upadku było. Blisko upadku, ja muszę zobaczyć powtórkę, jak co tam wyglądało. Nie wiem właśnie, czy nie za wcześnie zacząłem lądować. Okej, wybicie całkiem było dobre tutaj w locie. Zobaczcie, może F3, F2, nie, może F3. No ta lewa narta tak odjechała, ale udało się mojemu skoczkowi tutaj to opanować. No i jak na razie na drugim miejscu skończyłem w czołowej 30, w czołowej trzeciej dziesiątce, właśnie. Już mi mózg nie pracuje, bo głodny się zrobiłem, ale zaraz coś zjem. 24 miejsce i Dawid Kubacki, zobaczcie, Dawid Kubacki tym skokiem sobie zapewnił czołową dziesiątkę, a on był przecież gorszy ode mnie po pierwszej serii. No cóż za skok w drugiej serii Dawida Kubackiego. Jak wygląda ta klasyfikacja generalna? 33 miejsce.
Ach, no mogło być gorzej, ale mogło być też lepiej. No generalnie, no... Czy jestem usatysfakcjonowany? Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kiedyś bym chciał mieć tyle punktów w Pucharze Świata, a teraz to się robi tak, że to mi nie wystarcza, więc co, no trzeba dalej skakać. A teraz konkurs drużynowy w Sapporo. No niestety nie zostałem powołany na ten konkurs. Jest to seria próbna, więc sobie szybko pominiemy. Zobaczymy, która Polska. Polska na piątym miejscu. Skoki niezłe, skoki nie są złe, ale widzimy, jak warunki chyba rozpieszczają. No, zobaczcie, jakie to są odległości. Tutaj nie można skoczyć poniżej 130 metrów, no to ten wiatr naprawdę musi być mocny pod narty. No i zaczynamy pierwszą serię. Polska, Polska na 10. Ja pierniczę, Aleksander Zniszczoł nie ustał. No co on sobie myśli, że co? Na dziewiątym, nie, jak my nie awansujemy do tej drugiej serii, dziewiątym, nie, nie, nie. Nie wierzę, Polska nie awansowała do drugiej serii. Nie wierzę w to. Nie, nie. Ale wysoki poziom rywalizacji. Olbrzymi poziom rywalizacji. Polska razem z Czechami i Kazachstanem nie awansowała do drugiej serii. Gdyby Aleksander Zniszczoł nie upadł, oczywiście Polska byłaby w drugiej serii. No to jest dosyć smutne. Przejmijmy, nie ma tutaj się czym emocjonować, jak Polski nie ma. Kto wygrał? Niemcy wygrały. Norwegia na drugim miejscu, Austria na trzecim, Polski nie ma, nawet Finlandia na szóstym. Co to się wydarzyło? Tak jak Słowenia w Wiśle się nie dostało, tak Polska w Sapporo. No cóż, co powiedzieć. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Moje włosy dalej nie są w formie. Jeżeli film wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!